Znaczy... Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie, nagrywam ten odcinek drugi raz. Dlatego miał być wyścig losowych pojazdów, wszystkie są już ustawione. Mapa w ogóle nazywa się Crash Hub dwa kropka zero, można ją z repozytorium ściągnąć gry. Normalnie. Przez takie różne zdewastowane obiekty, jak po apokalipsie jakiejś. Tutaj jakieś rampy. I wszystkie pojazdy muszą dojechać do tej linii, do tej linii będą jechały. Tutaj jest piasek, żeby wyhamować. Tutaj stoi samochód, żeby oni do czegoś musieli jechać. Okej, wybrałem już samochód. Będzie to ten pojazd. Okej, no to ruszamy. Dlaczego wszyscy dziwnie jadą? Ruszaj! Dobra. Tamten już się jeden chyba się zepsuł w ogóle. A ten jeden, tamten gruchot się zepsuł. I... Oj, już zaczyna się trząść całe auto, bo się nie jest przystosowane do jazdy po tym, po czymś takim. I przeskakujemy! Za nami dwa inne pojazdy, które chyba sobie mogą nawet poradzić. Trzy! Pełna moc! Zniszczonego silnika, super. A ja został w tyle. Ktoś tu już w ogóle dojechał? Chyba, chyba pierwsze miejsce! Drugie! Trzecie. Znaczy... Myślę, że on by dojechał, ale nie chce mi się na to czekać. Więc... Do widzenia. Okej, włączam randomizer. Zobaczymy, co nam się trafi w tym aucie. O! Jakieś stare auto oczywiście. Ciekawe, co się z Civetty się zrobi. Też szybki samochód. Z tego, co wygrał w sumie. Jakiś gruchot znowu. Który ma uszkodzony silnik. Co się zrobi nam z naszego rozwalonego auta z przodu? O! Ten, co był wcześniej, tyle że w swojej normalnej wersji. Potem co się stanie z policji? Yy, sportowy, szybki samochód terenowy. Co się stanie z tego sedana? Yy, chyba, chyba będzie jakiś... O no nie. Co to jest? O, on był wcześniej. I od teraz odznaczam te opcje, żeby było ciekawiej. Jakieś zmodyfikowane auto. O, on tu nawet jest. O, to już, ty już byłeś. Niech będzie dwa razy. Teraz będą same z modów, żeby było ciekawiej. Będą same.
O, jedziemy! Szybki jest, szybki jest nawet! Jak ta ciężarówka. Okej, tylko tamten... <laughs> Co to było? Festival nas wyprzedza, musimy zrobić nasz trik z kołami. O! <laughs> Poleciał! Nie, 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 nie! Co, co ty robisz? Nie, nie, nie no! Ty! Ja ci dam! Nie! A, Jeep jedzie sto osiemnaście kilometrów na godzinę. Za nim jedzie jakiś ot. Ten się zderzył na czołówę z tym. Nie wiem, jak to jest możliwe na, na jednokierunkowej drodze. Sowiecki gówniak jedzie. Yy, ty, ty jedziesz. On, jakie, któregoś z jeepów pcha ten. I Biszu Klachia wyskakuje. Ten się tutaj rozwala, ten Pesima za leci bokiem. Ta ciężarówka roz, rozwaliła się i, i, i... Jak ty stąd wyleciałeś? A, ty! No on pierwsze miejsce! Ktoś jeszcze? On nie jedzie. Przecież nie jeździ. O. O, to w ogóle ja jestem. Wywrócona Pesima. Może by jeszcze dojechała, gdyby była na kołach, ale tam już raczej nikt nie jedzie. O nie, on jest strasznie wolny. Wszyscy mnie wyprzedzają. Wszyscy mnie wyprzedzają. Jeśli mnie jeszcze Fijon wyprzedzi, to ja nie wiem. sto trzydzieści dziewięć. Fijon żyje? Nie, chyba nie. Ej, on chyba się rozbił. Okej!
O nie, czołówa będzie!
Kurwa. Jeździć nie umiecie, co? <laughs> Ciężarówka wszystkich. A jedziemy. Gabriel D C S. Tak. Gabriel D C S to wygra. Gabriel D C S. Tak, a dru- pierwszy Gabriel D C S, drugi ten, no ten z moda. Zaraz. Czy Gabriel D C S to wygrał, czy on? Bo ja nie wiem. Okej. Teraz będzie ciekawie, bo wyłączam oficjalne pojazdy i tylko modyfikacje będą teraz. Okej, tego jeszcze nie było dzisiaj w ogóle. Ojej, błąd kolejny. Czytania pojazdu. Okej. Sowieckie gówno tyle, że w innej wersji. W wersji chipa, a nie jakiegoś. O, dobra, ten samochód. O nie. No nie! Kto to przegrał? Przegrał.
O nie. No co to jest, kurde? No, co to jest za pomysł, żeby... Co to jest? Okej. Je, je, jedyny normalny na razie. Okej, samochód Lego. W ogóle zapomniałem o nim. Tego też muszę zmienić, bo jest jakiś zlagowany znowu. No a ty masz tą ciężarówkę. Ta, błąd przestrzenia pojazdu. W ogóle nic nie widzę. Okej. Czy to jest auto z moda? Tak, jest auto z moda. No co to, co, co wy macie z tymi, tymi cosiami? No, o co chodzi? O nie. Z drogi! Z drogi. Przecież ode mnie szybciej się zatrzymali. Wywraca się i robi jakieś dziwne obroty. Tam będzie kompletne zdewastowanie wszystkich pojazdów na tej rampie. Wyprzedza mnie ciężarówka in- inna. A ja wpadam w poślizg nadsterowny! Ktoś się... No tak, jeden z tych pojazdów się musiał zlagować. Poleciał! Jeszcze nie dostałem nim ten radzieckie gówno wy... Jedź! Jedź! Żyj! Przejedź, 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 przejedź! Jedź! Jedź! Okej, fragment ciężarówki sunie. Zobaczymy, kto jedzie. Kto jedzie pierwszy? Nie wiem, moim zdaniem był remis. Go staranował mnie prawie, ale nie trafił chyba, tak szurnął mnie. Zarysował mi lakier, muszę go dorwać i zniszczyć. Uszkodziłem sobie chyba zawieszenie trochę. I troszeczkę skręcam i auto nie w tę stronę, co bym chciał. Jeszcze mi drugi pomysł, coś ty z... Co ty zrobiłeś? Przepraszam, jak? Nie no, jak, jak to jak miał to niby przeżyć? Co tu się stało? Ja, i jak on to niby przeżył? A to on staranował mój samochód zniszczył właśnie ten, ten typek. Jeszcze raz spadnie z klifu. Jedzie radzieckie gówno. Z rozbitym kołem. A przyspieszył.
I wygrał! Zobaczymy, czy dogoni. Wyhamu... Nie dam mu wyhamować! Coś jeszcze żyje? Inne radzieckie gówno źle skończyło? Skończy jeszcze gorzej. Ale to już w sumie wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, za oglądanie i w ogóle. Do widzenia. Radzieckie gówno też się z wami żegna. I leci jeszcze! I wbija się w bazie, w ścianę. W sumie nie wiem nawet, jak to nazwać. I teraz już serio do widzenia. Żartowałem, jeszcze jedno!